Dzień dobry, mam na imię Jakub i witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiejszy odcinek przeznaczony jest i dla panów, i dla pań, i tyczyć będzie intuicji. Wiele razy słyszy się, zaufaj intuicji. Wiele razy słyszy się, jak kobieta coś mówi, on jest jakiś dziwny. Wiele razy słyszy się, jak mężczyzna mówi o swojej żonie albo swojej partnerce, ona jest jakaś dziwna, coś tutaj się dzieje, nie wiem, o co chodzi, ale czuję wewnętrznie, że coś jest nie halo, tak? To jest właśnie ta nasza intuicja i bardzo często lekceważymy sobie tę naszą intuicję, która daje nam wyraźne znaki, daje nam wyraźne sygnały, że coś się w życiu zmienia, że coś jest nie halo, czyli coś się po prostu dzieje nie tak, jak powinno być i że powinniśmy podjąć jakieś działania. Skąd się w ogóle bierze intuicja, tak? Ja generalnie powiem Wam, że od jakiegoś czasu, w zasadzie od momentu rozstania się z moją byłą żoną, tak, czyli od momentu rozwodu, ja zacząłem głęboko ufać swojej intuicji. Dopiero później okazało się, uświadomiłem sobie, jaka ona była silna i jaka ta moja intuicja była trafna. Wiele razy ja potem wracałem pamięcią do różnych wydarzeń i czułem wtedy i wspominałem, że kurczę blade, przecież świat dawał mi wyraźne sygnały, moje ciało, mój umysł dawało mi wyraźne sygnały, że coś się po prostu dzieje. A ja te sygnały lekceważyłem. Bardzo często zdarza się, że ludzie lekceważą sygnały, które wysyła im ich intuicja. Bardzo często zdarza się, i to też było w moim przypadku, że ludzie racjonalizują pewne rzeczy, tak? Że to najczęściej jest, załóżmy, że mąż zdradza żonę, tak? I ta żona czuje, że coś jest inaczej, czuje, że ten mąż zachowuje się w inny sposób, czuje, że inaczej się do niej zwraca, czuje, że inaczej funkcjonuje, natomiast bardzo często racjonalizuje, no, że on mnie i tak kocha, ale tutaj pani podjechała na skrzyżowaniu bezkolizyjnym, ale podjechała kolizyjnie. Niestety. Więc y, trochę miała przestraszoną minę, ale jest ok, jedziemy dalej. I bardzo często zdarza się, że czujemy, że coś jest nie tak, nie potrafimy tego określić, ale nasze wnętrze podpowiada nam, że coś się tutaj dzieje. Skąd się w ogóle bierze intuicja? Moim zdaniem intuicja się bierze z tej naszej podświadomości, z tego naszego gadziego mózgu, tak, który dokładnie odczytuje sygnały które wysyła nam świat, które wysyła nam nasze otoczenie, które wysyłają nam nasze, nasze mm, najbliższe osoby albo oso- osoby z naszego otoczenia i ten nasz gadzi mózg od razu analizuje i wysyła taki sygnał, tak? Nad tym gadzim mózgiem jest po prostu nasz taki rozum, taki racjonalny rozum, który to niby wszystko analizuje i tak dalej. I bardzo często ten rozum te nasze sygnały gadziego mózgu odrzuca, bo to niemożliwe, no nie, on jest przecież przepracowany, no przecież mi mówi, że mnie kocha, przecież mi mówi, że mnie ufa, tak? Mąż może powiedzieć o żonie, no nie, no przecież ona chodzi teraz na tę salsę, no bo po prostu chce sobie spędzić czas miło z koleżankami, no nagle zaczęła się malować, no bo przecież, no bo przecież no chce ładnie wyglądać, tak, chodzi do pracy, chce, żeby ją ludzie inaczej odbierali i tak dalej, tak? Więc ten y, nasz rozum racjonalizuje to, co wysyła nam nasz gadzi mózg, te sygnały ostrzegawcze. Ja zauważyłem, że intuicja, może inaczej. Ja przeczytałem kiedyś taki, e, taki opis, ja wiem, czy artykuł o naukowcu, o naukowcu, który miał w laboratorium swoim, gdzie pracował, papugę. I e, nie pytajcie mnie, jaki to naukowiec, jaki artykuł i tak dalej, bo mi to wyszło z głowy, natomiast e, bardzo ten artykuł utkwił mi w głowie, bo oddaje sens intuicji. Bo to był w ogóle chyba artykuł o intuicji. I ten naukowiec, jak on pracował w tym swoim laboratorium i on zbierał się do domu, tak? Kończył pracę, zbierał się do domu i zaczynał się ubierać i tak dalej. I ta papuga wiedziała, że on już kończy pracę, tak? I ona się wtedy bardzo wydzierała, bo on, ona nie chciała, żeby on szedł, nie wiem, tęskniła za nim i tak dalej. Ale w każdym razie ona tam skakała po tej klatce, no tam gdzieś wrzeszczała, gdzieś wydawała jakieś takie dźwięki, tak? I on któregoś razu, albo parę razy zrobił taki eksperyment, że on w ciągu dnia udawał, że on chce iść do domu, tak? Czyli on w ciągu dnia nagle y, wstawał z krzesła, y, brał kurtkę, zakładał ją, ubierał się tak, jak to zwykle robił przy wyjściu i udawał, że wychodzi, tak? I zastanowiło go to, że w momencie, kiedy on udawał to swoje wychodzenie, to swoje kończenie pracy, to ta papuga zachowywała kompletny spokój. I on się zastanawiał nad tym, jak to jest, że jak ja wychodzę faktycznie i się ubieram i zbieram się do wyjścia, to ona wpada w ten taki swój ptasi szał, tak? Że ona nie chce, żebym ja wychodził. Ale kiedy ja udaję, że ja wychodzę, kiedy markuję to moje wyjście, to ona zachowuje, to ona zachowuje stoicki spokój.
I doszedł do wniosku, że ta intuicja działa w ten sposób, że na poziomie podświadomym my nie zdajemy sobie z tego sprawy, odbieramy sygnały, albo nasze ciało odbiera sygnały od innych osób, od tego otaczającego nas świata i bardzo szybko analizuje. Na czym to polega? Jeżeli jesteśmy w związku partnerskim z jakąś osobą, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, to tę osobę znamy na wylot, tak? Ta osoba zna nas na wylot i my znamy tę osobę na wylot, tak? I każda jakaś, jak gdyby nasz organizm, nasza podświadomość przygot-, przystosowuje się, przyzwyczaja się do pewnych wzorców zachowań tego naszego partnera, do sposobu, w jakim on mówi, do tempa, w jakim on mówi, do tembru głosu, jakiego używa, tak? W jaki sposób się na nas patrzy. To może być długość spojrzenia, to może być uśmiech, to może być dotyk. To, to są takie wszystkie rzeczy, do których nasze ciało w tym związku z partnerem przyzwyczaja się przez ileś, ileś lat. Tak? I każda minimalna zmiana któregokolwiek z tych elementów <clears throat> może na naszym takim y, świadomym poziomie nie być zauważalna, ale na poziomie podświadomym jest zauważalna. I to samo było z tą papugą, tak? Niby ten naukowiec, on powtarzał te wszystkie swoje ruchy, ale bardzo możliwe, że on, przypuśćmy, tę kurtkę zakładał w innym tempie. Może on nie mruczał jakiejś piosenki, może e, zaczynał od lewej ręki albo od prawej, może e, nie chrząkał gdzieś i tak dalej. W każdym razie ta papuga odbierała takie mikrosygnały, które świadczyły o tym, że tak naprawdę on nie wychodzi. I tak samo jest z naszą intuicją i z naszymi partnerami. Yy, najczęściej ta intuicja, tak jak rozmawiam z innymi osobami i najczęściej rozmawiam z osobami, które są zdradzane, z osobami, które są alienowane, matki, ojcowie, partnerki, partnerzy, to jest tak, że w momencie, kiedy znamy osobę i ta osoba zmienia swoje zachowanie, natomiast zachowuje się tak, że stara się te zmiany ukryć, tak? Czyli e, załóżmy, partnerka no, chodzi gdzieś na boki, bo znalazła jakiegoś gościa, tak? Czyli krótko mówiąc, zdradza swojego partnera albo męża, natomiast stara się to ukryć, tak? I to jest taki moment, kiedy to staranie się ukrycia, kiedy ona y, stara się zachowywać normalnie, czyli krótko mówiąc tak jak zwykle, to nasza podświadomość, podświadomość jej partnera odbiera, że coś jest z nią nie halo. Ona się zachowuje jakoś inaczej. Gdyby się konkretnie spytać, co jest innego w jej zachowaniu, to taki partner nie będzie mógł odpowiedzieć. To on powie, wiesz co, nie wiem, no po prostu jest jakaś inna. Tak? I to samo się dzieje z partnerami, tak? Czy jeżeli mężczyzna zdradza kobietę, no to też zachowuje się niby normalnie, niby tak jak zwykle, niby chce zachować pozory tej normalności, ale coś jest na rzeczy, tak? Kobiety mają ten, to odczytywanie takie niewerbalne, trochę bardziej wyrobione niż mężczyźni i dlatego się mówi też, że kobiety szybciej wyczuwają, że coś tu się dzieje, że ten mój Franek, to on kurna chyba chodzi gdzieś na boki, wiesz, bo yy, nie wiem, zaczął używać żelu, tak? Zaczął używać żelu. Nie wiem, ci starsi, którzy yy, wiekiem, to yy, pamiętają pewnie serial Columbo. Ja ten serial uwielbiałem, bo to był serial kryminalny, bez przemocy, bez strzelań, bez siłowania się. Tam było wszystko na rozum, tam było po prostu wszystko wydedukowane. Columbo był bardzo dobrym psychologiem. I w jednym z odcinków, tam było chyba o takich bliźniakach, nie wiem, ale w jednym z odcinków on powiedział, że dla niego najbardziej podejrzaną osobą, jak on szuka podejrzanych, to jest to, to jest ta osoba, która nagle zmienia swoje nawyki. Jeżeli ktoś coś robił przez dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, tak, i nagle zmienia ten nawyk, to pytanie, dlaczego on ten nawyk zmienił. Dlatego, jeżeli nagle twoja żona, twoja partnerka zaczyna się ubierać, zaczyna chodzić na siłownię, zaczyna chodzić na salsę, zaczyna chodzić na basen, zaczyna wyjeżdżać z koleżankami na jakieś wyjazdy i tak dalej, czego nie robiła nigdy przez wiele, wiele lat, to może być to czerwona lampka. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby kobietę uwięzić w domu, tak? Ona może gdzieś wychodzić, ale gwarantuję ci, że będziesz czuł to wyjście z koleżankami, z koleżankami, a coś ci w środku będzie się gotować, to ten będziesz miał takie uczucie, jakbyś spadał z dziesiątego piętra, takie w środku, jak ona powie, że idzie z koleżankami, gdzieś się spojrzy, gdzieś ucieknie wzrokiem, to spojrzenie będzie krótsze, ten ton głosu będzie taki wyższy, taki ton głosu, tak jakby, nie wiem, chciała szybko wyrzucić siebie, uciec, żebyś nie miał szansy się spytać i tak dalej. To wtedy ta twoja podświadomość powie ci, kurna, coś się tutaj dzieje, nie wiem, to coś mi nie pasuje tutaj, bo to zawsze było jakoś inaczej. Zawsze jak ona wychodziła z tą, nie wiem, yy, z tą Izą, to wychodziła tak, a teraz też niby mówi, że idzie z Izą, ale coś jest innego, tak? I to samo z mężczyznami, tak? No takie klasyki to, że on musi zostać dłużej w pracy, że on tutaj ma projekt, że on go kończy i tak dalej, tak? I kobiety mówią, kurczę, nie zostawał w pracy, a teraz nagle zostaje w pracy, ma spotkania, ma nagłe wyjazdy i tak dalej. To są wszystko takie rzeczy, które, yy, które burzą tę rutynę, która była. Yy, oczywiście nie wszystkie świadczą o zdradzie, o czymś tam, bo jeżeli, yy, nie wiem, faktycznie mąż ma jakiś projekt w pracy, coś mu tam wrzucili i tak dalej, to, yy, no to może zostać dłużej w pracy, ale potem się nagle okazuje, że te wszystkie wyjścia, zostania dłużej w pracy to są w piątki, że te wyjścia z koleżanką, z Wiolą i tak dalej, albo z Izą, albo z jakąś inną Krysią, albo Basią, to są we wtorki wieczorem, a we wtorki wieczorem to się okazuje, że ten kolega mojej najlepszej koleżanki, to on ma też właśnie wolne w pracy. To wszystko to są takie drobne elementy, że jakby wziąć ten jeden element, no to powiesz, no niby wszystko normalne, ale jak się to wszystko złoży do kupy, to nagle się okazuje, że ten nasz wewnętrzny głos, on kurczę miał rację i wiele kobiet i wielu mężczyzn po fakcie mówi, ja czułem, ja wiedziałem, no coś mi tutaj nie pasowało, coś mi tutaj nie grało. W wielu, w wielu takich grupach na Facebookach zdradzone żony, czy tam mężowie i tak dalej, kobiety pytają się i mężowie pytają się także, którzy są zdradzani, generalnie osoby zdradzane pytają się, mówią, no nie mam dowodów żadnych jeszcze, niby wszystko jest okej, ale czuję, że on mnie zdradza. I się pytają, czy to moja wyobraźnia, czy faktycznie on mnie zdradza? Czy to moja wyobraźnia, czy faktycznie ona mnie zdradza? To, co ja po swoich <clears throat> latach doświadczeń, po swoich doświadczeniach i po rozmowach z innymi, jeżeli tak czujesz, to tak jest, tak? Jeżeli ty, droga pani, która oglądasz, czujesz, że twój partner coś tam kombinuje po tylu latach, a nigdy go nie podejrzewałaś, a teraz nagle go podejrzewasz, chyba, no znaczy abstrahuję od osób chorobliwie zazdrosnych o wszystko, które są z założenia zazdrosne od początku związku, ale jeżeli od początku związku jest fajnie, jest luz, ufacie sobie i tak dalej i nagle po, po piętnastu latach nagle ci się coś odpala w środku i nie wiesz co, mówisz, kurczę blade, no po prostu głowę dam sobie uciąć, nie jestem w stanie udowodnić, ale głowę dam sobie uciąć, że mi śmiga na boki, tak? To tak jest i wiele osób, które właśnie, którym też piszę na, na, na forach, to one się pytają, Mężczyźni głównie, mężczyzna musi mieć dowód, tak? Mężczyzna musi mieć dowód, a kobieta czuje. I mężczyzna jak, jak nie ma, że dowodu, że o tej godzinie poszła i tak dalej. Natomiast ta intuicja, ten, ta nasza podświadomość, ona jest zarówno u kobiet, jak u mężczyzn. Mężczyźni trochę bardziej ją przyduszają, no bo mężczyźni na logikę idą, jak im coś nie, nie, nie pasuje z, z tą intuicją, to oni tak sobie poukładają te fakty, że im będzie pasować, tak? Ja akurat jestem taką osobą, że jak nie pasują mi fakty, to nie układam ich tak, żeby pasowały, chociaż kiedyś robiłem tak. Chociaż intuicja mi moja mówiła, że zupełnie co innego, ja sobie tak ustalałem te fakty i w końcu przekonywałem sam siebie, że chyba jednak tak, tak nie jest. Natomiast kobiety są lepsze w odczytywaniu tych niewerbalnych znaków i dlatego kobiety są lepsze w udawaniu i bardzo często kobiety są dłużej, dłużej zdradzają mężczyzn, zanim oni to zauważą. Kobiety czasami lata potrafią być w drugim związku i mężczyzna o tym nie wie, tak? Bo ona go tam przytuli, bo ona go posmyra, ona mu da tam dobry seks i on powie, no nie, no przecież ona mnie kocha, widzę, wszystko jest super i tak dalej, tak? Mężczyzna z kolei jak, jak udaje, no i co tam się dzieje? Coś tam się porąbało w tym centrum, przepraszam, w centrum Warszawy. Natomiast mężczyzna jak, jak gdzieś chodzi na boki, tak? Albo inaczej mówiąc zdradza, jemu się wydaje, że on się fantastycznie z tym kryje, to te kobiety mają, e, bardzo szybko wyczuwają, że coś jest nie, nie tak. I one mogą zbierać dowody, e, mogą starać się zebrać dowód, ale one czują, one czują, że coś tutaj jest nie halo. Tak więc ja generalnie, no może jeszcze dzieci może mają małą intuicję, ale dzieci są bardzo naiwne. Dzieci łatwo oszukać i żeby mieć dobrą intuicję, to z wiekiem się łapie tę intuicję, bo z wiekiem organizm otrzymuje coraz więcej bodźców, coraz więcej na temat danej osoby i coraz więcej się ta nasza podświadomość, ten gadzi mózg uczy, tak? Jeżeli dziecko ma trzy lata, to ono wszystko chłonie, tak? I jeżeli przyjdzie dorosły i trzylatkowi powie, że wiesz co, Batman skoczył z piątego piętra i w zasadzie jak ty skoczysz, to też możesz polecieć, no bo widziałeś, to takie dziecko będzie bardzo naiwne i dziecko będzie wierzyć, więc dziecko takiej intuicji nie ma. Generalnie rozwiniętą bardzo dobrze intuicję mają starsze osoby, bo one zebrały już tyle doświadczeń i one po prostu wiedzą i czują. I czasami jest tak, to tutaj mówię młodym mężczyznom i młodym paniom też, młodym paniom tak koło dwudziestki i panom też koło dwudziestki piątki, że w momencie, kiedy wchodzą w jakieś związki, to oczywiście jest okres demo z jednej i z drugiej strony, hormony napierdzielają po prostu, jak nie wiem, dopaminy, serotoniny, różowe okulary na oczy i dla niej on jest najpiękniejszy, a dla niego ona jest po prostu no taka księżniczka królewna i to jest właśnie ta jedyna, ta piękna moja kochana i tak dalej. Natomiast osoby, które patrzą z boku, takie starsze osoby, które już trochę przeszły, które już trochę przeżyły, To one ci mówią, słuchaj, ty z nią uważaj, bo ja tutaj coś tak, tak. I to może być na podstawie obserwacji, nie wiem, jakiegoś rodzinnego spotkania. To może być na podstawie jakiegoś zdania, które ta przyszła żona, partnerka rzuci. To rodzice, dziadkowie mogą mówić partnerce, ty uważaj, bo on tutaj jest, coś z nim jest nie halo, ty tutaj przyjrzyj się, zanim w ogóle wejdziesz z nim, z nim w jakiś związek, tak? I oczywiście tutaj mężczyźni bronią te swoje partnerki, przyszłe żony, one bronią swoich partnerów i potem jest e, płacz i zgrzytanie zębów, bo ona mnie rzuca i e, ona mnie alienuje, no jak to jest w ogóle, kurczę, żebym to ja wiedział wcześniej. A kobiety na przykład mówią też jest płacz, bo on przecież był taki rycerz, był taki super, a się okazał damski bokser, w ogóle dragi wali w żyłę, e, bije, krzyczy i zdradza na prawo i lewo, a przecież był taki męski, szarmancki i tak dalej, tak? Okres demo się skończył, e, jedno drugie usidliło, czyli nie musimy dalej o siebie walczyć i nagle wszystko, nagle wszystko się kończy, tak? Ale te osoby, które nie, nie były bezpośrednio związane, tak, które stały z boku, mama, tata, babcia, dziadek, wujek, to potem mówią, no widzisz, no uprzedzaliśmy cię, no. No przecież mówiliśmy ci, że on to jest kawał gnoja i że, nie wiem, że on, on, on coś ci zrobi, tak? No ale była wielka miłość i koleżanka nie zauważyła. I to samo się tyczy też mężczyzn, że oni, no mówiliśmy ci, że ona po prostu to ma coś w sobie, że po prostu będzie cię puszczać kantem i jak to się mówi, ten jej nie miał, kto jej nie chciał, tak? Reasumując, zachęcam gorąco do wczuwania się w siebie, do słuchania tej swojej intuicji, bo ja czasami wchodzę w interakcję z jakimiś osobami, nie wiem co jest i wtedy słucham intuicji. Bardzo słucham i powiem wam, yy, nie zawiodła mnie. Do tej pory mnie nie zawiodła. Jestem po prostu jej mega ogromnie wdzięczny. Natomiast kiedyś jej nie słuchałem, czym yy, no, kosztowało mnie to trochę, ale yy, to była taka moja lekcja, że teraz tej mojej intuicji bardzo słucham. Powiedzcie mi w komentarzach, jak to jest u was. Też bardzo proszę o subskrypcję, lajka, bo to zwiększa zasięgi. Dla was to chwilka, dla mnie to jest bardzo ważne. Tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.